Cześć kochani, cześć gwiazdy, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będzie kolejny vlog zakupowy, a właściwie no może nie zakupowy, tylko będzie mierzymy, będzie haul. Wielki, ogromny, szczęśliwy haul zakupowy. Nie wiem, czy pamiętacie, nie, no musicie pamiętać, bo te z Was, które widziały, ci z Was, którzy widzieli film, w którym poszukiwałam sukienki na wesele, na które idę już w ten najbliższy piątek, wiedzą, że to było nie lada wyzwanie i cały proces trwał <laughs> naprawdę, aż wstyd się przyznać, ale coś chyba z tego co pamiętam, z 2 miesiące szukałam tej sukienki, a myślałam o niej kilka miesięcy, więc tak naprawdę drama, drama, drama. To był cały proces, chciałam schudnąć, więc nie chciałam szukać, coś mierzyłam, wyglądałam w tym źle. Finał jest taki, że wcale nie schudłam. Oczywiście chciałam schudnąć, nadal chcę schudnąć, nie schudłam. Życie i chciałam Wam pokazać, co udało mi się finalnie kupić. No dobrze, jak już możecie zauważyć po mojej minie, ewidentnie się udało. To było bardzo trudne, bo ja naprawdę mega bardzo chciałam pójść w sukience. Chciałam pójść w sukience. Jakoś tak mi się kojarzy, że sukienka, wesele, coś długa sukienka, trochę bardziej elegancko niż standardowo, nie spódnica i bluzka, to nie jest bardzo duże wesele, to jest takie w miarę kameralne wesele, ale wciąż chciałam wyglądać elegancko, wytwornie, z klasą, co nie było takie proste. Bardzo mi podeszły te sukienki i muszę Wam powiedzieć, że zdziwiłyście mnie, naprawdę. Ile osób, tyle opinii, chociaż większość z Was, przypomnę tutaj, był wybór 3 sukienek, pierwszej takiej bardzo hiszpańskiej z falbaną, drugiej sukienki z kolei z drugą falbaną tutaj na biuście, ale ona była taka chyba najbardziej wytworna. Nie zmienia to faktu, że chyba ta falbana i ten jeden rękaw do końca mi się nie podobały. I trzeci model, taka najprostsza sukienka, która najbardziej podobała mi się na modelce, ale jak ją założyłam, to ona najlepiej na mnie leżała, była najbardziej taka dopasowana. Nic tutaj nie było, że tu jest gdzieś za dużo, tu za mało, wiecie, tam w tej pierwszej to musiałabym coś tam robić, jakieś poprawki krawieckie. I słuchajcie, finalnie większość z Was, większość zagłosowała na sukienkę z rękawem długim, już nie pamiętam, który to był numer, chyba sukienkę numer 2, sukienkę z długim rękawem i właśnie z tym rozcięciem z przodu. Tylko słuchajcie, w każdej z tych sukienek coś było nie tak. W jednej był za krótki boczek, w tej pierwszej z falbaną. W drugiej, jak założyłam rajstopy i zrobiłam krok do przodu, to pojawiały się tutaj klin w tych rajstopach. W trzeciej ona była za krótka z kolei i cały czas coś było nie tak i każda z tych sukienek była jakimś kompromisem, a przecież nie o to chodzi, żeby na takiej imprezie czuć się tak nie do końca idealnie i też wydaje mi się, nie o to chodzi, a może i o to chodzi czasami, ale ja bardzo, bardzo nie chciałam, żeby to była taka rzecz na jeden raz. Wydać, jakby mogę wydać więcej, ale chciałabym mieć coś takiego, co rzeczywiście założę drugi, trzeci, może czwarty raz, żeby to nie było takie nieekonomiczne, naprawdę. Sukienka na jeden raz mnie kompletnie nie interesuje, choć już byłam tak zdesperowana, że chciałam cokolwiek. Te sukienki z Lu nie były takie drogie, one kosztowały tam 600-700 zł i w sumie no mogłam którąś z nich wybrać, tylko powiem Wam szczerze, ja najbardziej, chociaż Wy wiem, że w większości miałyście inne opinie, ja najbardziej podobałam się sobie w sukience numer 1, chociaż wiele z Was uważało, że na mnie powiększa, albo że ja już jestem za stara do tej sukienki, albo coś tam. Mojemu mężowi nie podobała się żadna z tych sukienek, kompletnie, więc to też jest dla mnie bardzo ważna opinia, no bo idę z nim i chciałabym podobać się też jemu, nie wyglądać jak ciotka. Część z Was na sukienkę z tym długim rękawem powiedziało, że w niej wyglądam jak ciotka. Inne mówiły, że absolutnie to jest hit hitów i powinnam zdecydowanie wybrać tę sukienkę, że wyglądam w niej pięknie kobieco, że elegancko i tak dalej. W sumie jak oglądam się na filmie, to się sobie w niej podobam. Ale nie wiem, czy chciałabym ją mieć w szafie i mieć okazję założyć ją jeszcze parę razy. Finał. Do brzegu, do brzegu, do brzegu, Grzelewska. Słuchajcie, mam to. Znalazłam coś, myślę, że Was zaskoczę, choć tam już się troszeczkę pojawiała zajawka w tamtym odcinku, że jeszcze rozważam garnitur. I wiecie, że mam garnitury z Lovely Silk i po prostu dlaczego Lovely Silk nie robi garniturów w innych kolorach? Lovely Silk, kochane, proszę zróbcie garnitury w innych kolorach niż tylko w czarnym. Mam czarny, noszę go, uwielbiam go, no ale przecież nie pójdę w czarnym garniturze na ślub i na wesele. Więc poza tym ten garnitur, który mam, on jest troszeczkę za krótki, w sensie ma za krótkie spodnie. Ja bym chciała założyć szpilki, być taka, wiecie, wysoka i smukła. <laughs> Tylko szpilki mogą mi jeszcze tutaj pomóc. No i taki chciałam efekt mieć.
Tak się złożyło, że niedawno gdzieś tam się wałęsałam dosłownie po Galerii Mokotów i na samej górze jest taki sklep, butik Warsaw Concept Store. I tak, słuchajcie, stanęłam sobie, patrząc, jakie tam są marki. Tam jest bardzo dużo polskich marek. I tak myślałam sobie tak, Boże, żeby oni mieli te garnitury AGGI, które widziałam. AGGI, AGGI, słuchajcie, nie pytajcie mnie, jak to się... AGGI, AGGI. Garnitury AGGI, które podobają mi się na stronie, ale wiecie, zawsze na chudej modelce wszystko super wygląda, a później jest <laughs> różnie. Przeszłam, słuchajcie, przez te wieszaki, znalazłam cały długi wieszak tej marki. Jakżeż byłam zaskoczona. I nawet pani miała, słuchajcie, dokładnie te kolory, które chciałam przymierzyć. Rozważałam taki mocny róż i blady róż. Bladego różu się trochę boję, bo czasami wygląda się w nim tak, wiecie, blondynka nieopalona, wygląda się w nim latem super, ale czasami wygląda się jak taka świneczka, no po prostu zbyt blady, jakoś tak niewyraźnie. I zaczęłam od mierzenia tego mocnego różowego garnituru. Podobałam się sobie. Uwaga, kolejny plus dla tej marki. Weszłam w eskę. Brawo, brawo, po prostu nie mogę w to uwierzyć, ale to jest wielki minus dla Lu, bo tam weszłam w XL-kę. Hello. Tutaj weszłam w eskę. I słuchajcie, zmierzyłam te dwa garnitury, przymierzyłam te dwa garnitury, przymierzyłam dwa kolory, nie rozważałam, tam jest kilka kolorów, chyba jest żółty, zielony, nie pamiętam czy niebieski, na pewno jest pomarańczowy, bardzo fajny, też mi się podobał. Ciemny różowy i taki brudny róż, dusty pink. Dusty pink? To brudny róż? Chyba tak. Słuchajcie, kupiłam garnitur. Kupiłam garnitur i jestem absolutnie zachwycona. I to jest to. Słuchajcie, wysłałam dzisiaj rano, przyszedł ten garnitur, przymierzyłam go, od razu odcięłam metkę, bo wiedziałam, że zostaje. Wysłałam zdjęcie, filmik Karolinie. Karolina mówi, mamy to, super jest, świetnie wyglądasz. I wysłałam do mojego męża, mąż mówi, bosko, super, to jest to. Także <laughs> słuchajcie, mam garnitur, który tak naprawdę przyda mi się też na komunii mojego syna i na komunii mojej chrześnicy, więc jestem bardzo szczęśliwa, bo będzie mega ekonomicznie. I teraz, żeby już nie przedłużać, bo już chyba 8 minut minęło tego filmu, słuchajcie, mierzymy, mierzymy, wielka premiera, wielki haul zakupowy, najlepszy zakup tego roku, tak mi się wydaje, no oprócz torebki Dior. Okej, mamy to. Jeszcze Wam się w całości nie pokażę, bo chciałam zwrócić uwagę na piękny materiał. Materiał jest taki lekko połyskujący, ale niech no ja sprawdzę, słuchajcie, skład, bo w sumie to nie pamiętam.
80% jedwab i 20% wiskoza. Jak ja się cieszę. Ja myślałam, że tego jedwabiu tam jest 10% albo 20%. Wow! To jest jedwab, ale taki bardzo gruby i mięsisty. Jestem absolutnie zachwycona. Nie jest to jeszcze finalny top, ponieważ założyłam jedwabną koszulkę na ramionczka, moją, którą już miałam wcześniej od jakiegoś czasu z Lovely Silk, ale pasuje. Jeżeli coś, co zamówiłam do tego garnituru, nie będzie pasowało, pójdę spokojnie w tej koszulce i będę zadowolona. I teraz pokażę Wam się w całości. Zobaczcie, fajnie wygląda, jak się też podwinie rękawy. I teraz tak, marynarkę mam S i spodnie też mam S. Spodnie są z wysokim stanem, co jest bardzo fajne, bo podkreśla figurę. Z tyłu marynarka, co jest w ogóle odmienne od marynarki na przykład Lovely Silk, jest dłuższa. W dwurzędowej marynarce Lovely Silk mam przydługi. To wygląda bardzo pięknie, bardzo elegancko. Zachwycają mnie też inne kolory tych garniturów. Te długie spodnie też są bardzo wyjątkowe, bo mogę tak naprawdę mieć na sobie bardzo wysokie szpilki. To są szpilki z marki Kazar, które są z kolekcji Celebration. Wydaje mi się, że one są teraz jeszcze na wyprzedaży. Ja je mam ze współpracy zimowej. Były wprowadzone przed samym Sylwestrem. Wydaje mi się, że teraz jest idealna pora na nie. Bardzo mi się podoba, jestem zachwycona. Mam też takie szpileczki w kolorze złotym i też świetnie pasują, ale ponieważ mam tutaj na sobie czarny top i finalnie będę miała czarny top, bo zamówiłam też drugi top, to założyłam te szpileczki czarne ze srebrnymi wykończeniami. Jeden tylko mankament mogłabym znaleźć, że w tej wersji wygląda to bardzo dobrze, natomiast jak się zmęczę i założę buty płaskie, no to te spodnie są bardzo długie, sięgają do ziemi. I słuchajcie, uważam, że jak na moje x kilogramów za dużo, rozmiar 40, że on w miarę wysmukla. I teraz czekam na Wasze opinie, czy Wy też uważacie, że wysmukla, bo ja tu tutaj się widzę, widzicie w takim malutkim ekraniku. Także myślę, że mogę spokojnie, spokojnie pójść na ten ślub w tym garniturze, a w razie czego jak będę chciała zaszaleć, się przebrać, to mam też jedwabną, mini, piękną sukienkę, nawet dwie i mogę się przebrać, jak będę chciała już po tej części oficjalnej, potem już, wiecie, około północy zaszaleć. Mogę tę marynarkę też zakładać, nie wiem, do czarnych spodni jedwabnych. Mogę ją założyć do wielu sukienek. Ona też tak rozjaśni. Ona nie jest bardzo błyszcząca. Ona jest, pokażę Wam na zbliżeniach. Ja jestem bardzo zadowolona. No i jestem ciekawa, co Wy na to.
Jak Wam się wydaje, jak ten garnitur mi pasuje? No i przede wszystkim, jaką powinnam tutaj fryzurę do tego zastosować. To też może poruszymy ten temat, bo zastanawiam się, co tutaj zrobić z tymi włosami. Słuchajcie, jakoś mnie bardzo korci, żeby być taką naturalną jak zawsze, czyli mieć te włosy tutaj właśnie na bok. Mogłabym oczywiście zaszaleć w jakiś tutaj koczek, jakąś fryzurkę, zrobić coś sobie, nie wiem, koński ogon albo jakiś kok, ale wydaje mi się, że to nie będzie takie w moim stylu zupełnie. Także słuchajcie, no dajcie znać. Bardzo od dawna mnie korci, żeby ściąć włosy, ale jeszcze trochę czekałam do tego wesela. No nie wiem, czy coś mam z nimi robić. Mam ochotę, powiem szczerze, chyba pójść tak, bo wydaje mi się, że to będzie mi pasowało. I słuchajcie, jeszcze jeden temacik, taki mały, króciutki, torebka. Wydaje mi się, że ten wok. Po co ja trzymam ten wok? Słuchajcie, po co ja go trzymam przez tyle lat i go prawie nie noszę? No właśnie dlatego, że on jest idealny na takie okazje. To jest torebka, która wygląda absolutnie pięknie. Zobaczcie, jak ona ślicznie wygląda do jedwabnego garnituru właśnie w takim kolorze. Także mam garnitur na ślub, z weselem i na dwie komunie. I też będzie super pasował. Także dajcie znać, co myślicie. Ja jestem zachwycona, ale z przyjemnością przyjmę Wasze opinie. Chociaż tak coś czuję, że Wam się też spodoba i że uznacie, że to jednak lepszy wybór niż te sukienki, które mierzyłam dwa odcinki temu, czyli tydzień <laughs> temu w poprzedni poniedziałek. Kochani, to wszystko na dziś. I tak już przedłużyłam. Do zobaczenia. No i czekam na Wasze opinie. Pa!